Witam Cię serdecznie. W tym nagraniu chcę Ci zaprezentować, przedstawić najszybszą drogę dostarczenia kanabinoidów do naszego układu, do naszego krwiobiegu i oczywiście co za tym idzie do naszego centralnego miejsca sterowania naszym, powiedzmy, organizmem, do mózgu. Po co to potrzebujemy zrobić? Dlaczego potrzebujemy to zrobić? Ponieważ dzięki temu aktywujemy w jak najszybszy sposób nasz wewnętrzny układ endokanabinoidowy, który jest no, jednym z największych układów w naszym organizmie, co wykazało doświadczenie, co wykazały badania i jego odkrycie, samo jego odkrycie. I okazuje się, że jest to taki układ, który zarządza innymi pozostałymi. Można powiedzieć, że jest to taki nadzorca, kierownik na budowie, który rozporządza poszczególnymi działami, tak aby budowa prawidłowo funkcjonowała. Na temat tego wszystkiego, jeżeli nie wiesz, co to są kanabinoidy, co to jest układ endokanabinoidowy, możesz dowiedzieć się z prezentacji, a link zamieszczony jest poniżej tego nagrania. Zachęcam Cię do wysłuchania. Teraz właśnie pokażę Ci, co musimy zrobić, co potrzebujemy, aby aktywować w najszybszy sposób ten nasz układ endokanabinoidowy, czyli dostarczyć te kanabinoidy do naszego organizmu. I tu będziemy mówili o waporyzacji. W tym celu potrzebujemy właśnie taką ampułkę, która zawiera olej C B D i to jest jeden element, no można powiedzieć najważniejszy, a drugi element to jest taka bateria. To jest bateria, typowa bateria jak przy e-papierosach. Charakterystyczną cechą tylko tej baterii jest to, że ona musi mieć taki gwint pięćset dziesięć. Owszem, mamy również oryginalne firmowe, firmową baterię, nie mamy w tej chwili, oddałem dla innego mojego klienta. A ponieważ już wcześniej miałem zakupioną taką, więc demonstruję Ci ten, tą metodę, ten sposób. A więc rozpakujemy tą nasz, naszą ampułkę z olejem z konopi. I to jest o smaku o, cytrusowym. W tej chwili mamy o smaku cytrusowym, który zawiera sto miligramów C B D plus terpeny, które zawarte są również w konopi.
oleje M C T. O tych wszystkich pojedynczych składnikach nie będę w tej chwili się rozwodził, że tak powiem, nie będę o nich bardzo dużo opowiadał. Chcę Ci tylko zademonstrować, jak szybko, jak efektywnie możesz już zacząć dostarczać kanabinoidy do swojego organizmu. A więc mamy taką ampułkę. Ona tutaj, jak widać, ma taki gwint. I do tego celu właśnie potrzebujemy baterię, która również ma gwint. I to jest ten gwint pięćset dziesięć. Nakręcamy jedno do drugiego, łączymy ze sobą i praktycznie już mamy gotowy waporyzator. Jeżeli masz nową taką baterię, to jest ona nieaktywna, niewłączona. Tu jest z reguły taki przycisk, który należy pięć razy szybko wcisnąć i wtedy ona się aktywuje, włącza się. I to samo należy zrobić, kiedy chcemy wyłączyć taką baterię. A więc pięć razy szybko ją przyciskamy i ona się całkowicie wyłącza. Całkowite wyłączenie no, jest czasami potrzebne, jeżeli nosimy to powiedzmy nie wiem, w torebce, w kieszonce i aby uniknąć przypadkowego włączenia na przykład tej baterii i uruchomienia podgrzewania naszego oleju, no to właśnie możemy go wyłączać. Ja z reguły nie wyłączam, jakoś nie zdarzyło mi się specjalnie, żeby, żeby coś jakoś ubyło mi za dużo, tak kiedy miałem w kieszeni taką, ten, ten właśnie zestaw, ale dla chcących zapobiegać ewentualnym takim sytuacjom jest to opcja właśnie kliknięcia pięć razy szybko na ten guziczek, włączamy lub wyłączamy tą baterię. I wtedy na sto procent tam nic się nam nie będzie podgrzewało, dogrzewało. Jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. Kiedy już otworzysz tą ampułkę, czy też wypakujesz ją z opakowania, to moim takim osobistym zaleceniem jest, aby przetrzymywać, jeżeli jej nie używasz w danym momencie, nie masz jej schowanej na przykład w torebce, czy właśnie w kieszonce, to postawić ją gdzieś w ciemnym miejscu. To się dotyczy ogólnie olei, a konkretnie też i olei, oleju konopnego, który możemy stosować w inny sposób, poprzez doustne zastosowanie, o tym będzie innym razem. Jest zalecane, aby właśnie podtrzymać je w ciemnym miejscu. Wtedy no, promieniowanie słoneczne, promienie słoneczne nie oddziałują tak mocno na ten produkt. Naturalnym też zjawiskiem jest, jeżeli ten olej z ubiegłym czasu troszeczkę nam może zmienić kolor. To jest normalna sytuacja, ponieważ podgrzewanie go, ciągłe używanie no, może doprowadzić do delikatnej zmiany tego, tego oleju, koloru tak naprawdę tego oleju. Ok, a więc wstępem takim, teoretycznym wstępem, dochodzimy do sedna sprawy. Kiedy już mamy połączone te dwa elementy, no musimy po prostu się zainhalować, dokonać inhalacji. Co robimy? No więc przyciskamy ten przycisk. Jak ja to robię? Biorę krótki, głęboki wdech. Za chwilę to zademonstruję jeszcze raz, tak? Bo mówię, więc nie mogę tego wykonać. A więc biorę krótki, taki głęboki wdech i jeszcze już, kiedy odejmę od ust inhalator, dopełniam takim, dobijam jakby jeszcze, pogłębiam ten mój wdech, tak aby głęboko do płuc dotarły te substancje i wypuszczam powoli nosem. A więc teraz, nie mówiąc nic, zademonstruję Tobie, jak ja to używam. Tak wygląda jednorazowe użycie waporyzera, czyli inaczej też mówimy inhalatora, ponieważ to nie jest żaden papieros elektroniczny, tylko może mieć taki wygląd, ale nie ma to nic wspólnego z papierosem elektrycznym. To jest najszybsza, najskuteczniejsza, można powiedzieć, może, może nie tyle najskuteczniejsza, ale najszybsza droga dostarczenia tych drogocennych związków pochodzących z konopi, kanabinoidów, konkretnie tutaj kanabinoidu C B D, czyli tego niepsychoaktywnego. Ten produkt nie spowoduje, że będziecie, będziecie na haju i będziecie, nie wiem, śmiali się od ucha do ucha, czy jakieś inne tam zjawiska będą wam się działy. Nie, ten produkt C B D, kanabinoid C B D jest zupełnie legalny, w stu procentach legalny na całym świecie. Nie jest on psychoaktywny, a więc może być stosowany z powodzeniem dosłownie przez każdego. Przez osobę mundurową, przez, nawet przez dziecko może być zastosowany i nie powoduje to żadnych skutków ubocznych, a wręcz przeciwnie, ma niesamowite działanie, jeżeli chodzi dla naszego zdrowia. Bardzo ym, często jest polecany dla osób właśnie, które mają problem z ym, przewodem oddechowym, tak? Konkretnie tu mówimy o takich sytuacjach jak astma, jak inne przewlekłe, chroniczne jakieś schorzenia dotyczące górnych dróg oddechowych. Bardzo fajnie łagodzi nam taka waporyzacja, taka inhalacja te objawy wynikające właśnie z problemu, powiedzmy, zdrowotnego.
Często nawet bywa tak, że osoby przestają przyjmować te wziewne jakieś tam lekarstwa. Oczywiście nie zalecam komuś robienia tego samemu, odstawienia, konkretnie chodzi mi o takie lekarstwa. Można ewentualnie to zrobić, jak będziecie się czuli lepiej, stosując taką inhalację, po konsultacji ze swoim lekarzem. Stwierdzicie, że czujecie się lepsze i oczywiście skonsultujecie ze swoim lekarzem i ewentualnie wtedy odstawicie sobie te lekarstwa, które dotychczas ewentualnie były stosowane przez Was. A więc jeszcze raz, to jest najszybsza droga dostarczenia kanabinoidów do naszego organizmu. Zajmuje to dosłownie sekundy, dziesiątki może sekund, kiedy poprzez płuca trafiają one do krwiobiegu i oczywiście z krwiobiegiem trafiają do mózgu i uaktywniają ten nasz układ endokannabinoidowy. Dlaczego tak się dzieje? Bardzo krótko, ponieważ i płuca, i nasz mózg mają bardzo duże stężenie, czy też skupisko receptorów, które są nieodzownym elementem całego układu endokannabinoidowego. To są receptory o takiej nazwie C B jeden. Jeżeli chcesz więcej o tym się dowiedzieć, zachęcam do obejrzenia prezentacji, link jest poniżej. Ok, a więc na zdrowie. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia następnym razem.